Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was na naszym kolejnym spotkaniu z papieskim listem Patris Corde. Dzisiaj punkt trzeci. Ojciec posłuszny. Tak jak Bóg uczynił to z Maryją, gdy objawił jej swój plan zbawienia, podobnie objawił swoje plany Józefowi przez sny, które w Biblii, jak i u wszystkich ludów starożytnych, były uważane za jeden ze środków, za pomocą których Bóg ujawnia swoją wolę. Józef jest głęboko zaniepokojony w obliczu niewytłumaczalnej ciąży Maryi. Nie chce jej oskarżać publicznie, ale postanawia oddalić ją potajemnie. W pierwszym śnie anioł pomaga mu rozwiać jego poważny dylemat. Nie bój się wziąć do siebie Maryi, twojej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On zbawi swój lud od jego grzechów. Jego reakcja była natychmiastowa. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Dzięki posłuszeństwu przezwyciężył swój dramat i ocalił Maryję. W drugim śnie anioł nakazuje Józefowi: wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. Józef nie wahał się, był posłuszny. Nie zastanawiając się nad trudnościami, które napotka, wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. W Egipcie Józef ufnie i cierpliwie oczekiwał od anioła obiecanego powiadomienia, by powrócić do swojego kraju. Gdy tylko Boży posłaniec w trzecim śnie poinformował go, że ci, którzy usiłowali zabić dziecię, nie żyją, kazał mu wstać, zabierać ze sobą dziecię i matkę i wrócić do ziemi Izraela. Po raz kolejny bez względu, bez wahania był posłuszny. Wstał, wziął dziecię i jego matkę i wrócili do ziemi Izraela. Jednak w drodze powrotnej, gdy posłyszał, że w Judei panuje Archelaos w miejsce swojego ojca Heroda, bał się tam iść. Otrzymawszy zaś we śnie nakaz, a to zdarza się już po raz czwarty, udał się w stronę Galilei. Przybył do miasta zwanego Nazaret i tam się osiedlił. Ewangelista Łukasz ze swej strony relacjonuje, że Józef podjął długą i niewygodną podróż z Nazaretu do Betlejem, zgodnie z rozporządzeniem cesarza Augusta.
Związanym ze spisem ludności, aby dać się zapisać w mieście, z którego pochodził. I właśnie w tych okolicznościach narodził się Jezus i został zapisany w rejestrze imperium, tak jak wszystkie inne dzieci. Zwłaszcza święty Łukasz zadał sobie trud, by pokazać, że rodzice Jezusa przestrzegali wszystkich przepisów prawa, obrzędów obrzezania Jezusa, oczyszczenia Maryi po porodzie, ofiarowania pierworodnego Bogu. W każdych okolicznościach swojego życia Józef potrafił wypowiedzieć swoje fiat, jak Maryja podczas zwiastowania i Jezus w Getsemani. Józef jako głowa rodziny uczył Jezusa, by był poddany swoim rodzicom zgodnie z przykazaniem Bożym. W ukryciu w Nazarecie, w szkole Józefa, Jezus nauczył się wypełniać wolę Ojca. Wola ta stała się jego codziennym pokarmem. Nawet w najtrudniejszym momencie swojego życia, przeżywanym w Getsemani, wolał czynić wolę Ojca, a nie swoją własną, i stał się posłusznym aż do śmierci na krzyżu. Z tego powodu autor listu do Hebrajczyków podsumowuje: Jezus nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. Z tych wszystkich wydarzeń wynika, że Bóg wezwał świętego Józefa, aby służył bezpośrednio osobie i misji Jezusa poprzez sprawowanie swego ojcostwa. Właśnie w ten sposób Józef współuczestniczy w pełni czasów w wielkiej tajemnicy odkupienia i jest prawdziwie sługą zbawienia. Tyle w kolejnym punkcie listu. Na następne spotkanie zapraszam jutro. Szczęść Boże, do zobaczenia i usłyszenia.